Na Markusa Eisenbichlera. On dzisiaj oddał najdłuższy skok tego konkursu, 140 metrów. Oczywiście, gdybyśmy zaczęli porównywać warunki, okazałoby się, że ktoś tam miał wyższą notę, ale gdzieś to w pamięci tego, kto obserwuje konkurs, pozostanie. Eisenbichler wydaje się wracać do formy. Niemcy oczywiście w składzie Markus Eisenbichler, potem Philipp Raimund, następnie Karl Geiger też się przebudził, to 138 metrów, no i Andreas Wellinger.
No i na miejscu drugim, owacyjnie tutaj nagradzani teraz przez te 15, ponad 15 tysięcy widzów pod Wielką Krokwią biało-czerwoni. Przypomnijmy skład Polaków. Kamil Stoch rozpoczynał, Piotr Żyła w drugiej grupie, Paweł Wąsek w trzeciej, no i Dawid Kubacki to wszystko finalizował. Świetne, dalekie skoki, każdy z nich wykonał zadanie, jakie przed nim postawiono.
A zatem po raz siódmy Polacy na podium w Zakopanem. Za każdym razem w tej drużynie był Kamil Stoch. Bez Kamila jak gdyby tu w Zakopanem drużynowych miejsc na podium nie było. Ta historia zaczęła się zresztą od 2013 roku, a więc 10 lat temu.
No i wygrywają Austriacy dziś w składzie Daniel Tschofenig, Michael Hayböck, Manuel Fettner i Stefan Kraft. Po raz drugi wygrywają Austriacy drużynowy konkurs w Zakopanem, poprzednio 2 lata temu w 2021 roku.
Austriacy, mistrzowie olimpijscy, Austriacy, którzy prowadzą w Pucharze Narodów, powiększyli dzisiaj o 50 punktów przewagę nad nami, ale my na pewnym drugim miejscu i z kolei oderwaliśmy się nieco dalej jeszcze od Norwegów, którzy są wciąż na miejscu trzecim.
Pani Agata Pniewska, dyrektor do spraw sponsoringu PKN Orlen, i pan Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego.
Teraz regulaminowe nagrody dla najlepszych zespołów. Austriacy, no też najbardziej utytułowany, można powiedzieć, zespół, jeśli chodzi o historię Pucharu Świata w konkursach drużynowych. Zaczęło się to wszystko w Predazzo w 1992 roku. Przez te 30 lat ponad 100 konkursów drużynowych, z których Austriacy wygrali zdecydowanie najwięcej.
A miejsce pierwsze, reprezentacja Austrii, Daniel Tschofenig, Michael Hayböck, Manuel Fettner, Stefan Kraft.
Wygrali ten pierwszy w Predazzo, no i wygrali jak na razie ten ostatni rozegrany tu na Wielkiej Krokwi w Zakopanem w tej tradycyjnej czteroosobowej formule. W tym sezonie jeszcze tylko dwa konkursy drużynowe przed nami, w Lahti i w Planicy, w takiej właśnie formule, ale będą też